Liturgia jest niesamowicie trzeźwa i ma taki związek z naszym życiem, który się uwidacznia w bardzo prozaicznych kwestiach. Chociażby, nie wiem, czy kiedykolwiek na to zwróciliście uwagę, liturgia godzin rozpoczyna się każdego dnia od modlitwy leniwca. To znaczy od takiego absolutnego przekonania, że w nas jest taki leń i tak nam się nie chce, że my nawet nie zaczniemy modlitwy, jak Pan Bóg w nas tego nie zrobi. Panie, otwórz wargi moje, bo ja nie otworzę, no nie ma bata. No mi się nie chce Ciebie uwielbiać, mi się nie chce zaczynać dnia z Tobą. A tak w ogóle to wszyscy jesteśmy na trzeźwym kacu po wczorajszej nocy, no to jak o 8 rano coś zaczynać konstruktywnego? No nie da się. Panie, jak nie otworzysz moich warg, nie będę Cię uwielbiał. Sorry. Zobaczcie, jak to jest niesamowicie związane z naszym życiem. Ile w nas jest takiego doświadczenia, że jak Pan Bóg czegoś nie zrobi, no to nie damy rady. Moja ulubiona modlitwa wielkopostna pochodzi od proroka Jeremiasza, gdzie Jeremiasz mówi: nawróć mnie, Panie, do siebie, to się nawrócę. To znaczy, inaczej się nie nawrócę. No. Nie to, że nie chcę się nawrócić, ja się bardzo chcę nawrócić, ale doświadczenie życiowe mi podpowiada, że już wiele razy w wielu tematach próbowałem się nawrócić. Jak Ty tego we mnie nie zrobisz, to ja już nie wiem, jak to zrobić. Nie macie takiego doświadczenia, że jest w nas, w każdym z nas, bez względu na to, ile mamy lat, taki dzieciak, który jeszcze wielu rzeczy nie rozumie, taki dzieciak, który jeszcze się czegoś nie nauczył, który dopiero musi dorosnąć i że jedyne, co może zrobić po pewnych zachowaniach, po pewnych słowach, które powiedział, by podejść w takiej swojej bezradności, w takim doświadczeniu niemożności zmienienia i zrozumienia w ogóle, o co chodzi, rozłożyć bezradnie ręce i maślanymi oczami popatrzeć i powiedzieć: no Panie Boże, no nie wiem, jak się to stało. No po prostu nie wiem. Nie chciałem, sekundę później tego żałowałem, bardzo się tego wstydzę, ale nie wiem, po prostu nie wiem. Wiecie, kiedyś byłem taki bardziej w tej kwestii stanowczy. Ktoś mówił, nie wiem, dlaczego to zrobiłem. Ja zawsze uważałem, nie, no skoro zrobiłeś, to znaczy, że mogłeś, a skoro mogłeś, to znaczy, że wiesz, dlaczego to zrobiłeś. Im jestem starszy, tym bardziej wiem, że można nie wiedzieć, dlaczego coś się zrobiło. To znaczy nawet dla siebie samego nie znaleźć racjonalnego uzasadnienia. Mieć takie doświadczenie takiej absolutnej, obezwładniającej bezradności, też zmienienia tego, że bardzo chcę, ale nie potrafię, nie wiem, po prostu nie wiem.
Kiedyś spotkałem się z takimi moimi znajomymi z czasów szkoły średniej i w takiej spontanicznej rozmowie właśnie gdzieś tam podzieliłem się takim doświadczeniem, że są u nas takie rzeczy, których po prostu nie rozumiemy i nie wiemy, dlaczego coś zrobiliśmy. I wtedy jedna z moich koleżanek, ona się tak bardzo obruszyła i mówi, nie, to tak nie jest, człowiek jest racjonalny, człowiek musi wiedzieć, dlaczego coś robi, to jest jakaś taka wymówka, że ja nie wiem dlaczego. A potem no, był taki moment, no już trochę później, że zauważyłem, że ona właśnie taka siedzi jakby nieobecna. I podszedłem do niej i pytałem, co się stało, dlaczego, jakby nad czym myślisz? Ona mówi, że cały czas w niej pracuje to, o czym rozmawialiśmy wcześniej, bo jej się zrobiło strasznie głupio, bo ona tak na mnie wyskoczyła, że nie mam racji, że tak nie jest. Po czym sama stwierdziła, no, że tak jest. To znaczy podzieliła się ze mną takim doświadczeniem, mówi, mam taką sytuację w życiu, w której się strasznie wstydzę, którą zrobiłam i nie mam pojęcia, dlaczego zrobiłam. Że raz w życiu prowadziłam samochód pod wpływem alkoholu. Wyszłam od znajomych, gdzie piliśmy wino. Wiedziałam, że jestem pod wpływem alkoholu, ale ani na sekundę moje sumienie nie zadziałało, ani na sekundę mi nie podpowiedziało, że nie powinnam tego zrobić. Weszłam, pojechałam, przyjechałam do domu i wtedy się rozryczałam. Bo sobie uświadomiłam, że jakbym była złapana przez policję, to tracę prawo jazdy. Jakbym spowodowała wypadek, to idę do więzienia i całe moje życie, wszystko w jednej sekundzie tracę. Tylko dlatego, że mi się nie chciało zamówić taksówki. I nic we mnie wtedy nie powiedziało, że mi się nie chce zamówić taksówki. Nie mam pojęcia, jak mogłam to zrobić. Każdy z nas ma coś takiego w życiu. Każdy. I naprawdę Pan Bóg nas tak zna, że nawet takie rzeczy wie i jakoś nas swoją liturgią też do tego przygotowuje i mówi, możesz też do mnie przyjść w swojej bezradności, możesz też do mnie przyjść ze swoją niewiedzą, niezrozumieniem siebie samego. Możesz do mnie przyjść i rozłożyć, jak ten dzieciak, bezradnie ręce i powiedzieć, nie wiem dlaczego. Możesz przyjść i powiedzieć, nie umiem tego zmienić i nawrócić się. Znaczy, jak Panie Boże, Ty tego we mnie nie zrobisz, to ja nie wiem już, jak to zrobić. Możesz do Niego przyjść i powiedzieć, Panie Boże, no nie chce mi się Ciebie uwielbiać. No sorry, wiem, że powinienem, ale mi się nie chce. Nie chce mi się dzisiaj modlić. Czy zrób to we mnie, bo ja sam nie zrobię. Mega trzeźwa liturgia. Znaczy taka realistyczna, odniesiona do tego, jacy jesteśmy.
Ale jest jeszcze taka druga zasada dotycząca modlitwy liturgią, szczególnie liturgią godzin. Święty Benedykt z Nursi w swojej regule zapisał dla swoich braci, że jak modlą się psalmami, powinni zawsze pamiętać o takiej zasadzie: mens nostra concordet voci nostrae. To znaczy niech nasz umysł podąża za naszym głosem. Niech nasz umysł podąża za naszym głosem. Wiem, że jest wcześnie rano na takie rozkminy, ale zasadniczo działa to dokładnie odwrotnie. Dokładnie odwrotnie. To znaczy zazwyczaj jest tak, że to nie umysł podąża za głosem, tylko głos powinien wyrażać to, co się dzieje w umyśle. Pamiętam, jak zacząłem moje studia w Hiszpanii i byłem po kilku tygodniach kursu językowego i jechałem do Hiszpanii nie znając hiszpańskiego. No i spotkałem na korytarzu jednego z wykładowców, no i taki zatroskany, pyta, jak tam się czuję, jak tam mój hiszpański, jak tam się czuję na zajęciach. No i ja mu odpowiadam, no, że już dużo rozumiem, ale jeszcze z mówieniem to mam problemy. I on wtedy się uśmiechnął i mówi, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja to się strasznie boję takich ludzi, którzy dużo mają do powiedzenia, a mało rozumieją. Więc zasadniczo powinno być tak, że właśnie mówimy wtedy, kiedy mamy myśl. To znaczy głos realizuje myśl, głos podąża za myślą. Ale w liturgii godzin jest dokładnie odwrotnie. W liturgii najpierw mamy głos, to znaczy najpierw mamy tekst, najpierw mamy słowo. I teraz cała rzecz jest w tym, żeby nasz umysł poszedł za tym słowem. Żeby on zaczął dostosowywać się do tego słowa. Żeby nasze myśli nie szły w jakimkolwiek kierunku, żebyśmy w czasie liturgii nie byli myślą przy jakimkolwiek innym temacie, tylko żeby właśnie myśl próbowała podążać za tym, co wypowiadają nasze usta. To jest niesamowite, jak bardzo nieuważnie się modlimy. To znaczy, jak bardzo często wypowiadamy słowa modlitwy, o których zaraz nie pamiętamy, że się właśnie tym modliliśmy. Do tego stopnia, że mówimy pod wieloma modlitwami amen, znaczy niech się tak stanie, a potem ci się to dzieje w życiu i mówisz Panu Bogu, to czemu to się stało? On mówi, wczoraj mówiłeś amen. Mówię, nie, no ja tak mówiłem, bo wszyscy mówią, ale bez przesady. Przecież wcale się o to nie modliłem. On mówi, ja traktuję serio twoje słowa. Powiedziałeś amen, to masz. Byłem w Ziemi Świętej, no już teraz byłem też miesiąc temu, ale chodzi o takie bycie 9 lat temu. I jak 9 lat temu byłem w Ziemi Świętej, to miałem takie doświadczenie, które mnie bardzo dużo nauczyło. Staliśmy w kolejce do Betlejem, do grobu Bożego, znaczy do miejsca narodzenia Pana Jezusa. I tam, jak ktoś był kiedyś, to może wie, że Jest ciasno, mało czasu, mało miejsca, możesz wejść na sekundę, wchodzisz, dotykasz takiej gwiazdy ręką, to jest to miejsce, gdzie się urodził Pan Jezus. No masz sekundę na ten moment. Ale jak staliśmy w tej długiej kolejce, to wtedy poczułem, jak mi wibruje telefon w kieszeni. Tak intensywnie wibruje, więc próbowałem odrzucać te połączenia. No ale w końcu to nie przestawało. W końcu mówię, kto taki namolny w ogóle, żeby tak dzwonić. Normalnie to by mogła robić mama, ale problem polegał na tym, że mama była ze mną i stała obok, więc mówię, nie mama. Więc odbieram chcę odebrać ten telefon, patrzę, kto to taki. No i się okazuje, że to nie są połączenia, tylko taka ilość SMS-ów. Dostaję po prostu masową ilość SMS-ów, która sprawiała wrażenie, jakby cały czas ktoś do mnie dzwonił. No i SMS-y, co ciekawe, z ambasad. Jesteś właśnie w RPA. Połączenia takie i takie. <laughs> Kwota taka i taka. Jesteś w Australii, jesteś w Norwegii. Okazało się, że stojąc w jednym miejscu, nagle po prostu zwiedziłem cały świat. I przekraczałem granice co parę sekund, nawet krócej. Chwilę później dostaję połączenie od operatora, odbieram ten telefon, trochę nie wiem, co się dzieje i dowiedziałem się, że właśnie mi blokują telefon, ponieważ mój rachunek przekroczył 600 zł. Ja mówię, ale jak mój rachunek przekroczył 600 zł, jak ja nic nie robię? Nie no, pan ciągle dzwoni z zagranicy. Nie, stoję sobie tutaj po prostu. <coughs> Słuchajcie, no byłem tak skonsternowany tą sytuacją. Jakby we mnie było tylko takie pytanie, jeżeli mój rachunek przekroczył 600 zł w ciągu ostatnich kilku minut, a mam być jeszcze 5 dni w Ziemi Świętej, to ile wyniesie mój rachunek, jak wrócę? Czy w ogóle ten rachunek, jak mi zablokowali telefon, to po to, żeby już on nie bił więcej, ale jak mi zablokowali, to znaczy, że nic nie mogę na nim robić, a mam 5 dni w Ziemi Świętej i potrzebuję ten telefon, żeby coś zrobić. Nic nie wiem z tego Betlejem wtedy. Tam podotykałem, co trzeba było dotknąć, nie? Ale <laughs> nic więcej nie wiem. Potem pojechaliśmy do Ein Karem, do Elżbiety, Zachariasza, to tamto w ogóle już nic nie wiem. Znaczy, jak teraz byłem właśnie przed miesiącem niespełna, w końcu mówię, a to tak wygląda ten kościół. Byłem w nim 9 lat temu, ale <laughs> naprawdę nic nie pamiętałem. I wieczorem poszliśmy na modlitwę, bo codziennie wieczorem dzieliliśmy się słowem, przygotowując się na następny dzień. Żeby to słowo jakby nas przygotowało na miejsce, do którego mamy pójść następnego dnia. No i wiecie, wszyscy się dzielili. Byłem w miejscu narodzin Pana Jezusa, jakie to piękne doświadczenie, w ogóle to mnie dotknęło, a we mnie po prostu się robiło coraz bardziej, bo nie dość, że ja miałem fatalny dzień, że nadal myślę, ile wynosi właśnie mój rachunek, to oni jeszcze się dzielą tym, jak było pięknie, a ja nic nie mogę się podzielić. Co im mogę powiedzieć? Nic nie wiem, co tego dnia się działo, bo byłem sercem, myślą w ogóle zupełnie gdzie indziej. Aż w pewnym momencie na tej modlitwie przyszło takie światło i taka wolność wewnętrzna. No i mogłem się podzielić. Mogłem powiedzieć, Chciałem podziękować Panu Bogu, że pokazał mi tego dnia wiele rzeczy. Po pierwsze pokazał mi, jak jestem głupi. Ponieważ cały ten dzień byłem sercem i myślą przy czymś, co wyprowadziło mnie z równowagi, co mnie zdenerwowało, co jakoś pokazało moje niewole różnego rodzaju, a przede wszystkim miałem straszne pretensje do Pana Boga, że to się wszystko wydarzyło, a ja wczoraj modliłem się w czasie tego dzielenia, po przeczytaniu tekstu o narodzinach Pana Jezusa, bardzo krótką modlitwą. Powiedziałem wtedy bardzo świadomie: Panie Jezu, proszę Cię, mam takie przeświadczenie, że do Betlejem trzeba wejść ubogim. Spraw, żebym był ubogi. Bo tylko oczywiście myślałem, że to będzie tak duchowo, a nie, że do portfela dotknę. Więc Pan Jezus mówi, proszę, masz. Chcesz ubogi? Proszę cię bardzo. Po drugie, wydawało mi się, że ja w życiu mogę zrobić wiele głupot, ale jeśli chodzi o kasę, to mam taką pełną wolność. Do 6 stówek. To była druga rzecz, którą zrozumiałem. A trzecia rzecz, którą zrozumiałem, to to, że naprawdę Pan Bóg traktuje serio to, o co się modlimy. Czy jak mówisz Mu amen, to się nie dziw, że się potem to dzieje w twoim życiu. Po prostu się nie dziw. Warto potem czasami się zastanowić, jak się coś dzieje w naszym życiu. Czy przypadkiem ja wczoraj się o to nie modliłem, albo tydzień temu nie prosiłem Pana Boga. Nie mieć o to pretensji, że On naprawdę nas słucha i traktuje serio. Traktuje nas bardzo po partnersku. Więc niech nasza myśl podąża za głosem. To znaczy, żebyśmy naprawdę wiedzieli, o co prosimy, o co się modlimy, pod czym się podpisujemy. Bo potem inaczej w życiu trzeba się dużo nadziwić, że się coś dzieje.